Cześć, witam na moim kanale. Zapraszam do subskrybowania kanału oraz do oglądania filmów i wyrażania swoich opinii. Oby pozytywnych. Dzisiaj zaprezentuję alarm rowerowy. A działa on mianowicie tak. Przyciskamy do usłyszenia sygnału lewy przycisk. O, w tej chwili został uruchomiony alarm. I teraz, jeżeli któryś z Was, z widzów, będzie chciał mi gwiznąć mój dorobek życia i weźmie rower, od razu będę wiedział, że już jesteś tutaj, ty gagatku. I jak cię dorwę, filca ci sprzedam, a alarm wyłączę prawym przyciskiem, przytrzymując tu. O, po usłyszeniu sygnału już alarm został wyłączony. Podnoszę rower, shake, wstrząsam i nic się nie dzieje. Zapraszam do subskrybowania kanału.